Chcesz w 20 minut nauczyć się tego, co Google uważa za podstawy AI? Właśnie skończyłem 5-godzinny kurs Google AI Essentials i zebrałem dla Ciebie wszystkie najważniejsze elementy i wnioski. W tym filmie pokażę Ci wszystkie najważniejsze rzeczy, których się nauczyłem, co da Ci ogrom dodatkowego czasu i nowe umiejętności. Pokażę Ci, czym w ogóle jest AI, co to tak naprawdę oznacza uczenie maszynowe i także pokażę Ci, w jaki sposób pisać prompty, aby modele, na których działasz, po prostu lepiej Cię rozumiały i dawały Ci lepsze wyniki. Jeśli jesteś początkujący, to ten film jest dla Ciebie obowiązkowy. Natomiast jeśli już ogarniasz trochę AI, korzystasz, to też zachęcam do obejrzenia, ponieważ są tutaj rzeczy, o których możesz nie mieć pojęcia. Kurs Google'a ma 5 modułów. Ja skróciłem je do 3 i postarałem się przedstawić w nich właśnie tą najważniejszą esencję, to, co realnie może pomóc Ci w codzienności, w pracy, w życiu, czy w czymkolwiek, czego będziesz od AI potrzebował. Mamy więc 3 moduły. Fundamenty AI, czyli co to jest i jak działa, narzędzia i pułapki, czyli jak je wykorzystać i na co uważać, oraz inżynieria promptowania, czyli jak pisać, żeby dostawać 10 razy lepsze wyniki. Stałych widzów proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę. Tymczasem przechodzimy do konkretów. Fundamenty AI i tutaj mamy kilka definicji, bardzo szybko je omówmy, żebyś wiedział, co i jak działa. Po pierwsze mamy temat sztucznej inteligencji. Prosta definicja mówi, że sztuczna inteligencja to jest technologia, która potrafi myśleć i działać jak człowiek. No czyli mówiąc najprościej, AI myśli, analizuje, podejmuje decyzje, jest w stanie przeanalizować nam tysiące różnych stron raportu, podać nam konkretne dane, jest w stanie w sekundę przeanalizować tysiące tras, danych o korkach i finalnie dać nam najlepszą drogę. No widzimy to na co dzień w Google Mapsach czy w innych aplikacjach, które coś tam nam dają. Mamy też bardziej informatyczną definicję, nie czytam jej, zostawiam ją tylko do wglądu, jak chcesz, to sobie zatrzymaj. Kolejna definicja, uczenie maszynowe, czyli z angielskiego machine learning. No i prosta definicja mówi nam, że to jest podzbiór AI, gdzie model uczy się na podstawie danych. I chodzi po prostu o to, że my jesteśmy w stanie, my, mam tutaj na myśli ludzie, twórcy narzędzi AI, są w stanie uczyć sztuczną inteligencję na bazie już dostarczonych danych. Dla przykładu możemy wrzucić tysiące zdjęć bananów. Bananów dojrzałych, bananów niedojrzałych, no i bananów takich, które już sobie trochę poleżały. No i AI jest w stanie z czasem zacząć rozumieć, który banan jest niedojrzały, który jest dojrzały, na bazie po prostu dostarczonych wcześniej informacji. I następnie takie AI jest zamontowane na jakiejś hali, gdzie po prostu jadą sobie po jakiejś taśmie banany i odrzuca te, które są na przykład zepsute. I ostatni temat, czyli generatywna AI, generatywna sztuczna inteligencja i to jest właśnie to, co od kilku lat robi naprawdę ogromną różnicę, robi ogromny szum, ponieważ generatywna AI to jest taki typ sztucznej inteligencji, która potrafi tworzyć coś zupełnie nowego, potrafi tworzyć zupełnie nowe treści. Czyli żeby tylko nie teoretyzować, jestem w stanie na przykład w Gemini, to jest to samo co chatgpt, ale od Google'a, jestem w stanie napisać: podaj mi listę 20 najciekawszych biznesów świata w kategorii Automotive, no i AI jest w stanie podać mi te informacje, czyli jest w stanie stworzyć coś całkowicie nowego. Może tworzyć posty, może tworzyć artykuły, może tworzyć tak naprawdę wszystko. Oczywiście też może tworzyć obrazy. Czyli na przykład wpisuję sobie stwórz komiksowe zdjęcie łysego faceta z krótką brodą w białej koszulce, no i AI tworzy nam obraz. Co prawda jest trochę bardziej umieśniony, ale można powiedzieć, że w miarę podobny. Nawet jeśli siedziałeś czy siedziałaś w jaskini przez ostatnie 2 lata, to na pewno właśnie wiesz, że tak AI działa, że jest w stanie coś nam tworzyć, no ale chcemy w tym filmie wejść nieco głębiej i tworzyć lepsze rzeczy. Czyli podsumowując moduł pierwszy, mamy sztuczną inteligencję, która jest takim parasolem całego tego wątku AI. W tej sztucznej inteligencji mamy uczenie maszynowe, które powoduje, że AI jest, nazwijmy to, mądrzejsze. No i dzięki temu, że mamy to uczenie maszynowe, no to AI jest w stanie na bazie naszych zapytań coś konkretnego stworzyć. No i właśnie w wątku tej generatywnej AI mamy takie narzędzia jak Midjourney, chatgpt, Gemini, Perplexity, NotebookLM, Eleven Labs, no i tak naprawdę tysiące innych różnych narzędzi. Ale idźmy sobie od razu dalej do modułu drugiego i weźmy sobie tutaj na tapet temat, który nazywa się prompting. No i prompting, prompt tak naprawdę to są instrukcje, które dajemy AI, czyli te wszystkie teksty, które wpisujemy do na przykład czata GPT, to się właśnie nazywa prompty, to są nasze instrukcje. I tutaj musisz sobie zapamiętać jedną bardzo ważną rzecz. Jest taka zasada garbage in, garbage out, czyli śmieci wkładasz, śmieci wyciągasz. Chodzi o to, że od jakości Twojego promptu zależy jakość odpowiedzi. W momencie, w którym AI daje Ci słabe odpowiedzi, nie jest to to, co Ty chcesz uzyskać, nie, po prostu wpisujesz, ale AI jakoś głupio odpowiada i totalnie nie daje Ci to satysfakcji, nie daje Ci to konkretnych rezultatów, no to prawda jest taka, że to Ty wpisujesz złe prompty. I wiem, wiem, to mogło zaboleć, natomiast no, spotykamy się tutaj, oglądasz ten film po to, żeby robić to lepiej.
No dobrze.
No i zobacz, pokażę Ci bardzo szybkie porównanie. W momencie, gdy sobie wpiszę daj mi pomysł na biznes, no to dostanę po prostu jakieś zwykłe pomysły, no jakieś pierdoły, które w ogóle mnie nie interesują, tak? Lokalna kuchnia pudełkowa z dostawą, mobilny serwis naprawczy. Nie ma tutaj żadnych informacji, ponieważ prompt był na poziomie 0 na 10. No ale jestem w stanie wpisać dużo lepszego prompta, nie idealnego, ale dużo lepszego. No i napisałem, jesteś ekspertem od biznesów online, czyli już zawężam ten obszar poszukiwania tylko na biznesy online. Daj mi 5 pomysłów na biznes w oparciu o AI, uwzględnij niszę, grupę docelowe i prognozy zysków. I to, co zrobiłem, to wskazałem rolę, czyli od razu powiedziałem AI, kim on jest. Następnie powiedziałem, co konkretnie bym chciał, czyli 5 pomysłów na biznes w oparciu o AI, czyli tam musi być jakiś wątek AI. I też poprosiłem, żeby uwzględnił konkretne rzeczy, które mnie interesują. I od razu Dostaję bardziej konkretne odpowiedzi, tak? Czyli tworzenie, personalizacja, AI dla małych biznesów, narzędzie do zarządzania mediami społecznościowymi, AI-driven personalny asystent finansowy dla freelancerów. Już mam konkrety. Tylko z tego, że ten prompt jest 3 razy dłuższy. A taka ogromna różnica. Ale to nie wszystko. Jest tutaj bardzo ważna zasada, która nazywa się Human in the loop i to właśnie trzymanie się tej zasady powoduje, że korzystamy z AI dużo i to naprawdę dużo lepiej. Human in the loop oznacza, że człowiek jest w pętli. To ty kontrolujesz proces, a AI jest tylko narzędziem. I mówiąc dosłownie, jak wygląda ten proces. Po pierwsze, człowiek formułuje prompt, czyli wstępne zapytanie lub instrukcję do AI. Czyli tak jak sekundę temu napisaliśmy sobie gorszy lub lepszy prompt i go wysłaliśmy. Następnie system AI generuje odpowiedź na bazie naszego prompta. Następnie człowiek ocenia wygenerowaną odpowiedź, decydując, czy jest poprawna, pełna i adekwatna. Czyli w momencie, jak mieliśmy tego naszego Gemini, no to my jesteśmy w stanie sobie ocenić, dobra, to mi się podoba, ale na przykład już mamy w myślach, że brakuje mi uwzględnienia jakiejś konkretnej informacji. No więc idąc dalej, jeśli odpowiedź wymaga korekty lub rozszerzenia, człowiek edytuje prompt, dodaje nowe informacje lub precyzuje pytanie i ponownie przekazuje do AI. Czyli na przykład możemy zrobić sobie tutaj follow-upa, no bo stwierdzamy, że czegoś mi tutaj brakuje. Wysyłam skup się na biznesach związanych z edukacją. No i w tym momencie otrzymujemy znów zawężenie tej odpowiedzi tylko na to. I tutaj znów załącza się ta pętla. Stwierdzam na przykład, że dobra, podoba mi się to, ale potrzebowałbym tu jeszcze kilku dodatkowych informacji. No i napisałem sobie, dodaj takie informacje jak poziom trudności, wymagany budżet na start, realny czas potrzebny na zwrot z inwestycji. Ja pokazuję Ci to po prostu przykładem, żebyś zrozumiał, że to jest cały czas wątek tego człowieka w pętli, czyli idąc sobie od początku. Dostaliśmy to, nie podobało nam się to, zmieniliśmy całego prompta, dostaliśmy kolejną odpowiedź, czegoś nam zabrakło, więc znów wysłaliśmy follow-upa, znów powtórzyliśmy tą pętlę, dostaliśmy odpowiedzi, znów nam czegoś brakowało, znów konkretne rzeczy sobie tutaj dodajemy, no i finalnie dostajemy coś takiego. I zróbmy sobie ostatni raz tego follow-upa, możemy napisać podaj mi te pomysły w tabeli, dzięki czemu po prostu AI nam uporządkuje te wszystkie informacje. W przypadku czata GPT po prostu dostajemy tabelę, w przypadku Gemini możemy sobie to zapisać do googlowskich arkuszy, no bo system Google'a, wszystko zintegrowane, wiecie, o co chodzi. Dobra, wracając tutaj, mamy to i piątym elementem jest, ten cykl może się wielokrotnie powtarzać, aby uzyskać optymalny, dokładny i użyteczny rezultat. Więc zobacz, że już teraz, oglądając ten film, te kilka pierwszych minut, wiesz o tym, że możesz sobie przechodzić z punktu do punktu, idąc dalej. A tak naprawdę większość ludzi, która nie obejrzy tego filmu, robi tylko tak. Wrzucam prompta, dostałem odpowiedź, wyłączam. I ich cała odpowiedź kończy się W tym miejscu. Czyli dostałem jakieś badziewne trzy pomysły na biznes, a mogli dostać taką tabelę z konkretami, z najważniejszymi informacjami. I wiecie, tutaj można iść dużo dalej, czyli można na przykład opisać, jakie mamy doświadczenie, jaką mamy wiedzę, jakie mamy zasoby, gdzie mieszkamy, co robimy, co lubimy, czego nie lubimy i finalnie dostać konkretne informacje dla nas, pod nas, a nie taki badziewny prompt i taka badziewna odpowiedź. A niestety większość osób kończy na takim pierwszym prompcie, więc mam nadzieję, że jeśli już tego się dowiedziałeś, to będziesz z AI pracował iteracyjnie, czyli po prostu w tym schemacie Human in the loop. No i teraz coś, co Google w kursie mówiło dość otwarcie i też mocno to podkreślało, czyli częste problemy AI. Pierwsza sprawa to jest knowledge cutoff date. Chodzi o to, że każdy model jest budowany, jest karmiony wiedzą do jakiegoś momentu. To nie jest tak, że codziennie aktualizowana jest baza wiedzy modelu, tylko one mogą być po prostu wybrakowane przez to, że na przykład cut-off date był pod koniec roku 24, no a mamy już wrzesień 25 roku. I chodzi o to, że na przykład jeśli wczoraj były wybory prezydenckie, oczywiście mówię tutaj losowo, wczoraj były wybory prezydenckie i wygrał jakiś kandydat, a my zapytamy Gemini, chatgpt, Claude'a, cokolwiek innego, kto wczoraj wygrał te wybory, to on może skłamać, on może to wymyślić. No i tutaj przechodzimy do kolejnego elementu, czyli do halucynacji. Chodzi o to, że AI, kiedy czegoś nie wie, to bardzo często to zmyśli. I wniosek jest taki, że zawsze i to zawsze musimy weryfikować dane. Jeśli ktoś chce sobie zrobić screena, to tutaj mamy cały moduł drugi, tymczasem przechodzimy do modułu trzeciego. Inżynieria promptów, czyli totalne serce kursu, o którym sobie tutaj mówimy. Po pierwsze, mamy tutaj wątek zasada pisania dobrych promptów, no i dwie techniki dla prosów i właśnie sobie je omówimy. Jeśli chodzi o zasady pisania dobrych promptów, no to to, co jest najważniejsze, to jest tworzenie jasnych i konkretnych promptów i co to znaczy? Po pierwsze, dodawanie kontekstu, czyli tak jak wcześniej pokazałem, musimy dodać jakiś szerszy kontekst. Często im szerzej go opiszemy, tym lepiej, ale też za chwilę sobie to w praktyce przetestujemy. Po drugie, używanie precyzyjnych czasowników, czyli mówmy konkretnie, co potrzebujemy. Nie traktujmy AI jak przyjaciela, którego musimy jakoś poprosić i tak dalej. Konkretnie. AI to jest nasz asystent, to my jesteśmy tutaj szefem, mówimy zrób to, zrób tamto, pomóż mi w tym. On wtedy też jest bardziej precyzyjny. No i po trzecie, określenie formatu wyjścia, czyli jak ma wyglądać nasz rezultat, który chcemy otrzymać. No i zobacz, wracając sobie do pierwszego wątku, który omawialiśmy, czyli podaj mi ten pomysł na biznes, to tutaj już określiliśmy rolę, w kolejnych promptach dodawaliśmy kontekst, no i tak naprawdę poszerzaliśmy wiedzę AI o jakieś tam nasze elementy. Równie dobrze moglibyśmy, tak jak już też mówiłem, zrobić coś w stylu, żeby napisać dokładnie, kim jesteśmy zawodowo, prywatnie, co potrafimy, co lubimy, czego nie lubimy, no i wtedy ten kontekst byłby lepszy. Ale zobacz, chcę Ci pokazać jeszcze jedną rzecz. Jesteś w stanie trochę odwrócić tę rolę, żeby to AI wyciągnęło kontekst od Ciebie. Czyli jesteśmy w stanie napisać: chcę zbudować biznes online, zadaj mi 10 pytań, które pozwolą Ci zrozumieć moje cele i sytuację i następnie pomóż mi zrobić pierwszy Krok. I w tej sytuacji AI formułuje pytania, na które my odpowiadamy, czyli my odpowiadamy na te pytania, możemy głosowo, możemy pisać, każdy model ma już funkcję używania dyktowania głosowego. No i odpowiadając na te wszystkie pytania, dajemy AI nasz kontekst, dzięki czemu finalnie ta odpowiedź będzie spersonalizowana, będzie bardzo konkretna. I teraz zobacz, jak pójdziemy sobie trochę w moje bardziej prywatne doświadczenia, prywatne praktyki, niekoniecznie to, co się dowiedziałem z kursu, ale chcę Ci po prostu pokazać więcej, no to jesteś w stanie sobie stworzyć, czy to w Gemini, czy to w chatgpt, każdy ma tą funkcję, stworzyć sobie własny projekt swojego asystenta. No i zobacz, ja na przykład mam asystenta, który jest takim moim strategiem biznesowym. Ja w ramach tego kontekstu dołączyłem mu dużą taką instrukcję, gdzie on ma te wszystkie informacje, czym on ma mi pomagać, ale także dołączyłem mu wiedzę, czyli konkretnie opisałem mu cały mój charakter biznesu, napisałem mu, czemu to robię, tam są różne wątki, czemu lubię coś, czemu czegoś nie lubię. Ma wszystkie moje grupy docelowe, ma moją wizję, misję, wizję wartości i ma moją analizę SWOT, czyli mocne, słabe strony i tym podobne. Czyli on, mając całą tą wiedzę, filtruje te informacje i wszystkie odpowiedzi, które będzie mi dawał, będzie dawał mi przez pryzmat tego. Czyli idąc do jakiegoś najprostszego przykładu, jeśli mam asystenta kucharza i on ma informację o tym, że ja nie lubię bazylii i pomidorów, no to nie da mi w przepisie niczego z bazylią i pomidorami. Idąc dalej, mamy iteracyjne podejście do promptów. To jest bardzo podobny schemat tego Human in the loop, czyli startujemy z prostym promptem, stopniowo dodajemy szczegóły, oceniamy i powtarzamy, czyli zadajemy sobie pytanie, czy odpowiedź jest dokładna, czy informacja jest wystarczająca, czy odpowiedź jest trafna, czy odpowiedź jest spójna. No i finalnie te prompty są po prostu dużo, dużo lepsze. Mamy tu jeszcze jedną rzecz, taką wskazówkę. Proś AI o napisanie końcowego prompta. Chodzi tutaj o to, że w momencie, jeśli rozmawiamy z AI i w końcu wypracujemy to, co serio było nam potrzebne, to możemy napisać sobie komendę tego typu. Po kilku próbach iteracji mojego promptu w końcu udało nam się wypracować to, na czym mi zależało. Na bazie naszej rozmowy przygotuj jeden dobry prompt, który pozwoli mi następnym razem otrzymać podobne wyniki wysokiej jakości. No i AI po prostu samemu skonstruuje prompt, który pozwoli na to, żebyśmy drugi, trzeci, piąty, 10. raz otrzymali jakieś konkretne wyniki. I to jest cały prompt, czyli jesteś ekspertem od innowacyjnych biznesów, Twoim zadaniem jest wygenerowanie X pomysłów, każdy pomysł na biznes powinien zawierać to, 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 to. Czyli tak naprawdę AI napisało nam prompta, możemy sobie go zapisać. Kolejnym razem będziemy chcieli pomysły biznesowe sobie przeanalizować z AI, no to po prostu wrzucimy sobie ten prompt. Bo wiesz, ważne jest tutaj to, żeby nasza praca z AI była powtarzalna, czyli zbudowaliśmy sobie asystenta na przykład do gotowania. Kolejnym razem zbudujemy sobie asystenta do pisania postów, jeszcze innym asystenta do odbijania naszych pomysłów, jeszcze innym asystenta do negowania naszych pomysłów, tak? Czasem warto mieć kogoś, z kim się nie zgodzisz, więc dobrze jest budować sobie porządne, jakościowe prompty, no i z czasem też je znów w tej koncepcji Human in the loop, po jakimś czasie, jak stwierdzimy, że nie do końca ten prompt daje nam to, co chcemy, to, czego potrzebujemy, no to sobie możemy go wtedy zaktualizować. Ale teraz uważaj, bo jeszcze pokażę Ci coś znów z mojej prywatnej szafy, coś, co mi bardzo mocno pomogło. To znaczy, tak jak powiedziałem, możemy sobie wpisać takie coś, natomiast to da nam wynik, ale on jest średni. Są na rynku dużo lepsze opcje, ponieważ mamy coś takiego jak narzędzie Prompt Cowboy. Ja z tym narzędziem nie jestem w żaden sposób związany, po prostu sam go używam, kilkukrotnie mi pomógł, więc teraz polecam go Tobie. Chodzi o to, że jestem w stanie w tym miejscu wpisać sobie to, co potrzebuję. Po pierwsze zaznaczam sobie Custom GPT Agent Prompt, czyli na przykład chcę sobie stworzyć prompt dla mojego asystenta. I mogę napisać sobie coś takiego. Nie będę tego czytał, możesz zatrzymać, przeczytać. Klikam w tym momencie Enter i nasz prompt Cowboy tworzy nam porządny agent prompt, czyli możemy to wrzucić do Gemini, do gemów, możemy to wrzucić do chata GPT, do GPT-sów, możemy to wrzucić do Claude'a, do projektów. No tak naprawdę gdzie to wrzucimy, tam będzie ten nasz agent działał. No i zobacz, że tutaj ten agent prompt, nasz prompt Cowboy, stworzył nam całego prompta, czyli mamy rolę, mamy zadanie, mamy kontekst, mamy bardzo konkretne instrukcje. I teraz zobacz, co jest bardzo ciekawe. Możemy dorobić sobie pewne elementy, czyli Prompt Cowboy nas pyta, czy masz przykład notatki biznesowej, jaka jest Twoja branża, sektor, jaki jest rodzaj problemów biznesowych, czyli jesteśmy w stanie dorzucić mu znów kolejny kontekst. W momencie, gdy sobie to zrobimy, to możemy sobie to skopiować, no i możemy sobie to wrzucić do czata GPT, do Claude'a, do Gemini, do narzędzia po prostu, na którym pracujemy. Oczywiście link do Prompt Cowboya jest w komentarzu, a gdy mówimy o komentarzu, to jeśli masz jakieś pytania, to śmiało pisz, zawsze na wszystko chętnie odpowiadam i postaram się pomóc. Dobra, idźmy dalej już do totalnie ostatnich rzeczy, czyli dwie techniki dla prosów. Po pierwsze mamy coś takiego jak Chain of Thought. Chodzi o to, że możesz AI poprosić o to, żeby pokazał Ci, jak do tego doszedł. To się świetnie sprawdza w zadaniach matematycznych lub takich logicznych. No i na przykład mam oblicz mi PIT oraz VAT z przychodu na poziomie takim i takim, on to oblicza. No i możemy teraz użyć tej funkcji Chain of Thought i po prostu poprosić go o to, żeby on nam wyjaśnił, jak do tego doszedł. Czyli powiedz mi, jak do tego doszedłeś, wyjaśnij to jak dziesięcioletniemu dziecku i on po prostu zejdzie 5 leveli niżej w całym swoim schemacie tłumaczenia, no i po prostu wyjaśni nam to dużo prostszym językiem, pokaże nam, jak do tego doszedł.
<laughs> Yeah, boy.
Czyli mówiąc najprościej, chain of thought to jest takie pokazanie procesu myślowego.
No i kolejna technika dla prosów to jest wykorzystywanie przykładów. No i mamy tutaj trzy opcje. Zero shot prompting, czyli bez przykładów. Cały czas teraz na tym pracowaliśmy. One shot prompting, jeden przykład. Chodzi o to, że w momencie, gdy prosimy o coś AI, to możemy dać mu jeden przykład, żeby on zrozumiał, w jakim kierunku chcemy iść. No i na przykład napisałem sobie: napisz nagłówek na moją stronę www o altankach drewnianych, podobają mi się nagłówki typu drewno i my razem. No i on wziął sobie ten przykład, no i stara się zrobić coś w tym klimacie, coś po prostu podobnego. Dalej mamy few shot prompting, czyli kilka przykładów, no i więcej przykładów to są po prostu bardziej specyficzne odpowiedzi. Zbyt wiele przykładów równa się ograniczenie kreatywności. Chodzi tutaj o to, że możemy sobie napisać znów ten sam prompt. Napisz nagłówek na moją stronę www o altankach drewnianych, podobają mi się nagłówki tego typu. No i wymieniłem mu różne nagłówki, wrzucam, no i on po prostu jest w stanie coś w tym klimacie wygenerować. Takie dosłowne zastosowanie tego jest w momencie na przykład, gdy chcemy sobie stworzyć asystenta albo chcemy tworzyć posty, które będą takie jak nasze, więc możemy wtedy na przykład dołączyć mu 3, 5, 10, 15 naszych postów pisanych przez nas, dzięki czemu AI będzie w stanie wygenerować coś, co po prostu będzie pisane naszą ręką. Mamy to, dobrnęliśmy do końca. Gratuluję, udało nam się razem przerobić trzy najważniejsze moduły, które tutaj stworzyłem na bazie kursu od Google'a Google AI Essentials i szczerze mam nadzieję, że te informacje teoretyczne, jak i praktyczne, ponieważ trochę sobie popracowaliśmy na Gemini, mam nadzieję, że one Ci się przydały i po prostu doszliśmy do tego, że zaczniesz używać AI w taki sposób, aby AI służyło Twoim potrzebom i żeby to życie, Twoja praca, żeby to wszystko było łatwiejsze tylko dzięki temu, że potrafisz lepiej korzystać ze sztucznej inteligencji. To, z czym chciałbym Cię zostawić, to jedno proste zdanie, mianowicie nie czekaj i nie zostawiaj tego na później. Zacznij sobie używać tego AI po prostu w losowych sytuacjach. Nagle musisz coś przygotować, jakiś raport, jakiś post albo o coś musisz zapytać. Zamiast Google'a, zamiast wpisać coś w Google, w wyszukiwarce Google'a, wpisz to w czacie GPT, albo wpisz to w Perplexity, albo wpisz to w Gemini, w czymkolwiek, po prostu zobacz, jakie odpowiedzi otrzymasz. Ponieważ najważniejsza jest tutaj właśnie praktyka, żeby używać i żeby zobaczyć, gdzie to AI pomaga, gdzie nie do końca i żeby też mieć ten taki obóz treningowy, żeby móc po prostu z tym obcować. Wiadomo, praktyka czyni mistrza, im częściej będziemy z tego korzystać, tym lepiej. Też co śmieszne, czasem właśnie widzę już ludzi w sklepie, oczywiście ogromne gratulacje do nich, widzę czasem ludzi w sklepie, którzy na przykład chcą wybrać sobie jakąś kawę nową najpewniej, pierwszy raz coś nowego spróbować, to zamiast googlować kawę po kawie i sprawdzać, jaki ona ma smak, zamiast czytać etykiety, to oni robią zdjęcie półki sklepowej i pytają AI, która ta kawa będzie najciekawsza, która będzie najlepsza, która im najbardziej przysmakuje i już coś takiego widzę, więc mam nadzieję, że małymi krokami też do czegoś takiego będziesz dochodził, ponieważ jest to ogromne ułatwienie.
I na sam koniec mam do Ciebie jeszcze bardzo szybką prośbę. Jest to drugi film z serii, w której omawiam jakiś kurs. Spędzam nad tym dość dużo czasu, żeby najpierw ten 5, 6 czy innym razem 10-godzinny kurs przerobić, następnie się tego wszystkiego nauczyć, nauczyć mam na myśli obrobić tą wiedzę i następnie to wszystko nagrać, ale nie wiem, czy taki typ filmu jest dla Ciebie interesujący. Więc jeśli chcesz kolejny film z serii, gdzie omawiam takie kursy, to zostaw proszę hashtag chcę w komentarzu, to będzie dla mnie znak, że po prostu jest to dla Ciebie interesujące i że mam nagrywać takie kolejne filmy. A gdy już mowa o komentarzach, to jeszcze mam do Ciebie pytanie. Bardzo mnie ciekawi to, jakie jest Twoje ulubione narzędzie AI, więc jeśli masz takie, Perplexity, NotebookLM, chatgpt, Midjourney, to napisz proszę w komentarzu, które narzędzie jest Twoim zdaniem najlepsze, najbardziej przydatne, najciekawsze. I tymczasem się z Tobą żegnam. Dziękuję za obecność, siemanko i powodzenia w nauce AI. Cześć!